Jak nazwać, nadać imię psu albo kotu? Oczywiście to imię jest bardzo ważne. Pierwsza sprawa, najważniejsza, musi być łatwe do zapamiętania, do wymówienia. To nie może być coś skomplikowanego, to nie może być coś takiego dziwnego, żeby nasze zwierzę w łatwy sposób mogło na nie zareagować. Kolejna sprawa, żeby to nie było imię, można powiedzieć, takie ludzkie. Bo wołanie na przykład na psa Adam, kiedy ktoś w twojej rodzinie jest Adamem, albo znajomy, albo idziesz na spacer i krzyczysz Adam do nogi, to też nie jest do końca fajny pomysł. Jest cała masa fajniejszych, takich bardziej, można powiedzieć, zwierzęcych imion, określeń, niż nadawanie naszym psom czy kotom jakiegoś imienia. I o ile z kotem to nie będzie problemu, no bo koty raczej rzadko wyprowadzamy na spacer, raczej z tym nie ma problemów. Do kota najczęściej jak zawołamy, to jak usłyszy nasz głos, to przybiegnie, jeśli oczywiście w misce będzie znajdowało się jedzenie albo będą pieszczoty. To z psami jest większy problem. Więc raczej rezygnujmy z tych imion, a jeśli już się uparliśmy, to raczej, żeby nie było to imię, które jest już w naszej rodzinie, wśród naszych znajomych, wśród naszych współpracowników w pracy, bo rozmawianie z szefem i powiedzenie, że mój, na przykład, jakie tu imię? Dajmy na to ten Adam, niech będzie Adam. Mój Adam jest taki i taki, albo mój Adam ma wszy i muszę kupić odpowiedni szampon, no to ten nasz szef Adam może się źle poczuć. Chociaż może będzie się cieszył, że nazwaliśmy naszego psa tym imieniem. Więc łatwe, proste, najlepiej nie imię zwykłe, takie, można powiedzieć, dla ludzi. Kolejna sprawa, nic obraźliwego. Przykład z życia wzięty, nazwanie kota, nie mogę tego słowa powiedzieć, bo YouTube się zdenerwuje. I na przykład przychodzą znajomi, a ktoś woła na kota pewną nazwą, bardzo obraźliwą. No i wydaje się to śmieszne, no a w rzeczywistości niestety tak nie jest. I niech ta osoba przyprowadzi kogoś, jakby to powiedzieć, swoją rodzinę, rodziców, dziadków, no i będzie krzyczeć na tego kota, no, pewne słowo, no raczej nie. Więc tu też uważajmy. Jest cała masa słów, no są poradniki, są imiona, które pasują do danej rasy. <coughs> Przepraszam. Które możemy wybrać. Nie używajmy też jakby to powiedzieć, takich określeń jak na przykład łysy. Bo przejdziemy przez osiedle, krzykniemy łysy do nogi, no i może nie ten łysy podbiegnąć. Czyli uważajmy. Próbujmy zrobić coś fajnego. Nie zawsze musi być to z humorem, bo nazwanie psa 100-kilogramowego Puszek też nie będzie za bardzo pasowało, chociaż może być dla niektórych śmieszne. Proste, zwykłe, nie za bardzo spotykane imię. Cała masa tych imion jest, to jest łatwe, to się nam wydaje, ale musi też nam się podobać. To też jest ważne, nie tylko proste. Musi nam się podobać. Musi pasować. Niektórzy nazwą kota kot. Niektórzy nazwą psa pies, albo będą mieli jedno imię, jak u znajomych jest Amik, jest Amik 1, 2, 3, 4, 5, 6, jest chyba teraz Amik 7. I od lat wielu, no można powiedzieć już kilkudziesięciu, są Amiki. No i każdy nowy pies jest Amikiem. Nie ma problemów, jest Amik i jest Amik, a że numerki się zmieniają, no to nie ma najmniejszego problemu. Nawet na budzie jest napisany Amik, no i obecnie znajduje się tam cyfra 7, chociaż budy też się zmieniały, to cyfry i nazwa się cały czas nie zmienia. Czyli ma nam się podobać, ma nie być obraźliwe, najlepiej, żeby nie był imieniem takim ludzkim, a jak już to nie wśród naszych znajomych, naszej rodziny, współpracowników. W miarę proste, nie jakieś przezwisko, no i raczej coś znajdziemy. Nie bójmy się wymyślać, bo imię jest ważne. Nawet kiedy mówimy o naszym psie, bo mój szarik coś tam, bo mój Amik coś tam, bo mój Puszek waży już 95 kg, bo mój łysy, który jest samojedem, idzie do fryzjera. Nie, no samojed nie do fryzjera. No ale tak przykładowo. Masz jakieś propozycje, jak wybierać imię? Oczywiście sekcja komentarzy. Mam nadzieję, że nie zanudziłem, tylko zaciekawiłem. Do usłyszenia ponownie.